Czy wiecie, co wydarzyło się 85 lat temu? Dokładnie 6 lutego 1940 roku został ogłoszony jeden z najokrutniejszych planów w historii, który całkowicie zmienił historię Polski. Jak myślicie, o jaki plan chodzi i czy uczyliście się o tym w szkole? Zapraszam na program TajneKomplety.
Gdy prawda zostanie zepchnięta do podziemia, czas na tajne komplety. Do podziemia, czas na tajne komplety. Do podziemia, czas na tajne komplety. Gdy prawda zostanie zepchnięta do podziemia, czas na tajne komplety. Czas na tajne komplety.
Witam Was bardzo serdecznie, Anna Mandrela, kanał Ryngraf. Przypominam, że cykl TajneKomplety powstaje tylko dzięki Wam. Jestem bardzo wdzięczna wszystkim, którzy wspierają ten projekt, przede wszystkim finansowo, bo bez tego nie damy rady tutaj funkcjonować. Wszystkie informacje, jak nas wesprzeć, znajdziecie w opisie programu. Jest to już drugi odcinek z tej serii. Zachęcam Was do subskrybowania kanału i również do śledzenia playlisty Tajne Komplety. Czy wiecie, o jakim planie, o jakim projekcie jest tutaj mowa? Bardzo to jest dziwne, że mamy takie tak zwane przejęzyczenie, jak ostatnio mówiliśmy chociażby o Barbarze Nowackiej, a nasi politycy nie wspominają zagłady, jaka została dokonana na mieście Warszawa i na jej mieszkańcach. Chodziło tutaj o plan Pabsta. Plan ten został zatwierdzony 6 lutego 1940 roku, ale tak naprawdę przygotowania do tego planu odbywały się już dużo wcześniej. Między innymi elementem takich przygotowań do tego planu było selekcjonowanie, robienie katalogów tego, jakie Warszawa ma zabytki, co powinno być zniszczone, co kojarzy się z Polską, a co może być zachowane, co na przykład ma jakiś charakter germański, co jakoś może posłużyć Niemcom, ale tak naprawdę według planu Pabsta 90% Budynków Warszawy miało zostać zniszczone. A co z ludnością, zapytamy? Ludność miała zostać zgładzona. I nie tylko, jak to niektórzy mówią i cały czas podkreślają, chodziło o likwidację żydowskich mieszkańców Polski, o ich brutalny mord, ale również o polskich obywateli. I tak naprawdę cały czas trwa spór o to, ilu Polaków Warszawa straciła. Były wywózki, chociażby do KL Auschwitz. Niemcy zakazali ewidencjonowania ludności. Ale możemy to policzyć na przykład w ten sposób. Wiemy, że Warszawa przed wojną, że tam liczba mieszkańców wynosiła 1 364 000, a źródła podają, że tak naprawdę przed Powstaniem Warszawskim było już w Warszawie jakieś 500 tysięcy. Tak więc wyobraźcie sobie, od rozpoczęcia II wojny światowej, od czasu bombardowań, gdzie kiedy mieliśmy bombardowania, to na przykład we wrześniu jednego dnia w wyniku bombardowań zginęło 10 tysięcy obywateli polskich. Podczas tych wrześniowych bombardowań już około 11% budynków zostało zniszczonych, nawet niektóre wielkie. Możemy tutaj przeczytać sobie chociażby o tych bombardowaniach, że bomby spadały nawet na szpitale i to było celowe działanie. W szpitalu Świętego Ducha było 700 rannych, z których większość umarła. Płonął Nowy Świat, Marszałkowska, Królewska, Chmielna, wiele innych ulic. Katedra Świętego Jana została uszkodzona, a następnie całkowicie wysadzona w powietrze w Powstaniu Warszawskim. Został wtedy w wyniku tych bombardowań zniszczony ogromny budynek, na przykład Cyrku Staniewskich. Więc już te bombardowania to była dla Warszawy ogromna strata. I to była jedynie część tego planu Pabsta. Tak więc widzimy, że ten plan zostaje ogłoszony 2 lutego, ale przygotowania do niego, analizy trwają wcześniej. I te bombardowania są już celowe. One są tak naprawdę elementem tego planu. Późną jesienią 1939 roku profesor Jan Zachwatowicz W budynku na tyłach Pałacu Blanka w Warszawie zobaczył pokryjomu niemieckie plany urbanistyczne dla Warszawy. I wysnuł właśnie on wtedy już ten wniosek, że ten plan stworzenia nowego miasta był przygotowany na długo już przed wybuchem II wojny światowej. I dzisiaj te jego przypuszczenia są potwierdzane. I to jest również związane z grabieżą mienia, jaka od razu po wojnie została dokonywana. Obrazy, dzieła sztuki, nawet tramwaje, autobusy, to wszystko Niemcy rabowali. Kim był sam Friedrich Pabst? To był naczelny architekt Warszawy, który był na to stanowisko mianowany przez Hansa Franka, ale sam ten plan był również przygotowywany przez Huberta Grossa i Otto Nürnbergera. Natomiast Niemcy byli tak cyniczni w swoich planach, że wykorzystali do tego celu pracę polskiego profesora z Politechniki Warszawskiej, Oskara Sosnkowskiego, który zginął we wrześniu w wyniku bombardowań, ale ten cynizm wykorzystania jego prac polegał na tym, że on starał się przeanalizować, jak historycznie wyglądała Warszawa. Przedstawiał sieć ulic w okresie XVIII i XIX wieku. Więc tak naprawdę plan Pabsta nie miał być planem rozwojowym. Miał być planem zagłady, cofnięcia się do czegoś, co było kiedyś. Warszawa nie miała być już stolicą, nie miała być już miastem znaczącym, nie miała już być nazywana drugim północnym Paryżem Europy. Wszystkie zabytki związane z polskością, z polską kulturą miały zostać zniszczone. Miała Warszawa wyglądać tak, żeby Niemcy, którzy będą ją traktować głównie jako taki punkt przesiadkowy do dalszej podróży na wschód, do tych nowych terenów, zgodnie z tym kolejnym planem, General Ostplan, który miał na celu wymordowanie czy też przesiedlenie ludności, to na przykład też się działo na Zamojszczyźnie, żeby stworzyć tak zwany Lebensraum, czyli przestrzeń życiową dla Niemców, gdzie mogliby oni sobie żyć, funkcjonować, ale nie byłoby tam nic, co przypominałoby im o tych, że była tutaj wcześniej jakaś kultura, jakaś ludność, którą wymordowali, więc dla tego dziwnego ich uczucia i być może zagłuszenia sumienia Cała infrastruktura Warszawy również miała być zniszczona, zrównana z ziemią. Mamy nawet zdjęcia z Muranowa, to już jest po likwidacji getta warszawskiego, gdzie wszystkie te ulice jeszcze widzimy zarys ulic, ale nie ma już żadnych budynków. Tymczasowo jeszcze pozostawiono, tak jak widzimy w tym zdjęciu, kościół świętego Augustyna, który służył jako magazyn zagrabionego mienia, a te wszystkie inne uliczki to już widzimy, jakby to było szczere pole, dokładnie wyczyszczone. I tak miała większość Warszawy wyglądać. Miała być całkowicie zrównana z ziemią i te plany były realizowane, nawet jeśli już Niemcy zaczęli przegrywać na wschodzie, i one były niezależne od Powstania Warszawskiego. Z tej perspektywy planu Pabsta my możemy zupełnie inaczej spojrzeć na Powstanie Warszawskie. I o tym sobie jeszcze za chwilę powiemy, ale najpierw powiedzmy sobie, cóż tak naprawdę ten plan Pabsta zakładał. Żeby uświadomić sobie skalę zniszczeń, warto podkreślić, że przed wojną w Warszawie mieszkało 1 364 000 ludzi, a z relacji wiemy, że przed, nie po, ale przed Powstaniem Warszawskim było już w Warszawie 500 tysięcy mieszkańców. W ten sposób plan Pabsta był realizowany. 800 tysięcy 64 tylu ludzi ubyło. Wśród nich było około 350 Żydów, którzy przed wojną w Polsce mieszkali. No ale popatrzcie, jak wielu było Polaków wymordowanych, bądź też przesiedlonych, bądź też tych, którzy trafili do obozów koncentracyjnych, do KL Auschwitz. I my zupełnie jakby dzisiaj w tych statystykach ich nie bierzemy pod uwagę. A te statystyki wynikają konkretnie z planu Pabsta. Warszawa nie miała być już stolicą, nie miała być dużym miastem. Miała być takim miasteczkiem przesiadkowym dla Niemców. Też nie było tam plany, żeby ta niemiecka społeczność tam licznie mieszkała w tej Warszawie. To nie miało być już znaczące miasto. Mieszkańców niemieckich szacowano, że po wojnie Ich, jeśli oczywiście będzie taka wizja, że Niemcy wojnę wygrają, że tych niemieckich mieszkańców ulokują sobie na lewobrzeżnej części i będzie ich około 130 tysięcy. I tam sobie będą mieszkali, będą mieć tam osiedla. Natomiast Polacy, jeśli mieliby jeszcze jacyś zostać, to służyliby jedynie jako niewolnicy, jako ci, którzy mieliby na tych Niemców pracować. Nie mieliby właściwie żadnych praw i ci Polacy mieli być ulokowani na terenach dzisiejszej Pragi i niektóre źródła podają, że miałoby ich być 30 tysięcy, inne, że maksymalnie do 70 tysięcy. I tyle. Tyle miało pozostać z Warszawy. Dodatkowo w miejscu Zamku Królewskiego miała powstać hala kongresowa na potrzeby NSDAP, a zamiast kolumny Zygmunta na Placu Zamkowym miał powstać pomnik Germanii. W jaki sposób jeszcze ten plan był realizowany? Na przykład w maju 1940 roku Niemcy wysadzili pomnik Fryderyka Chopina w Łazienkach i w ten sposób uzyskali 16 ton brązu. I to się działo jeszcze przed Powstaniem Warszawskim. Więc mieszkańcy Warszawy, niezależnie od tego, czy byli Polakami, czy Żydami, byli mordowani. Rozstrzeliwania na ulicach, złapanek. To jest też ta sprawa, o której się nie mówi. One dokonywały się w ramach takiej zasady, że jeśli polskie podziemie zastrzeli, zlikwiduje jednego Niemca, to za karę Niemcy mieli zamordować 100 Polaków. I to się dokonywało. A poza tym transporty do Auschwitz. Jak wiemy, w jednym z transportów do KL Auschwitz trafił jako ochotnik Witold Pilecki. Przy okazji zachęcam Was do odwiedzenia naszego sklepu AMDG. Tam można zakupić książki, między innymi Duchowość i charakter Witolda Pileckiego. Obóz KL Warschau z tej perspektywy był również częścią planu Pabsta, o czym dzisiaj się nie mówi, o co walczyła sędzia Trzcińska, która mówiła o około 200 tysiącach ofiar KL Warschau, biorąc pod uwagę w te statystyki również te rozstrzeliwania na ulicach po tych łapankach. Jednak mimo tych ustaleń, co do których wcześniej historycy byli zgodni, to potem nagle oficjalnie IPN uznał, że będzie tych ofiar 20 tysięcy. Tak naprawdę trudno tutaj zrozumieć, dlaczego i skąd ta zmiana. Sędzia Trzcińska konkretnie na ten plan Pabsta się powoływała, ale jest to już dyskusja, która na pewno jest sporna i której może się jeszcze kiedyś przyjrzymy. W każdym razie wszyscy historycy, nawet jeśli się spierają na temat KL Warschau i liczby ofiar, to są zgodni, że ten obóz znajdował się, obóz, w którym głównie ginęli Polacy, na miejscu dzisiejszego Muzeum Polin. I o pomordowanych Polakach tam się nie wspomina. Jakie były losy architekta Pabsta? Ostatecznie został zastrzelony przez kierownictwo dywersji Komendy Głównej Armii Krajowej. Natomiast warto tutaj to podkreślić, z czego my być może nie zdajemy sobie sprawy, że takiej destrukcji i demontażu i takiego planu, bo nam się dzisiaj mówi, że destrukcja Warszawy była reakcją na wybuch Powstania Warszawskiego, a to było planowane, świadome działanie, planowane jeszcze na długo przed II wojną światową. I żadne miasto w historii czegoś takiego nie doświadczyło. Historycy porównują to być może jedynie do przykładu Hiroshimy, ale tutaj mieliśmy do czynienia z wybuchem bomby atomowej, a w Polsce, w Warszawie to był konkretny, bestialski plan, który był wprowadzany w życie latami. I oczywiście wybuch Powstania Warszawskiego sprawił, że Niemcy jeszcze bardziej się rozochocili, żeby niejako ten plan doprowadzić do końca, mimo że wiedzieli, że już przegrywają wojnę, to chcieli myśleć przyszłościowo niejako. Powstał rozkaz w sierpniu 1944 roku, że Warszawa ma być wygolona na gładko, tak jak te przestrzenie, które widzieliśmy już na Muranowie. I niektórzy mogą stwierdzić, że to było nielogiczne. Trochę może nam to rozjaśnić tekst, który Himmler w meldunku do Hitlera napisał wieczorem 1 sierpnia 1944 roku na wieść o wybuchu Powstania Warszawskiego. Napisał tak. Z punktu widzenia historycznego jest błogosławieństwem, że ci Polacy to robią. Pokonamy ich, ale wtedy Warszawa Stolica, głowa, inteligencja narodu Polaków będzie starta. Tego narodu, który od 700 lat blokuje nam wschód i od pierwszej bitwy pod Tannenbergiem ciągle nam staje na drodze. Wtedy polski problem dla naszych dzieci i dla wszystkich, którzy po nas przyjdą, a nawet dla nas, nie będzie dłużej żadnym wielkim problemem historycznym. Właściwie on wyjaśnia tu już wszystko. I tutaj widzimy jeszcze raz tą taką celowość tego działania. Warto również jeszcze przedstawić memoriał z początku 1944 roku Ludwika Fischera, gubernatora dystryktu warszawskiego, i to było przed Powstaniem Warszawskim, początek 1944 roku. I możemy się domyślić, że tutaj chodzi o realizację plana Pabsta. I on pisze tak: z 20 650 budynków, które w Warszawie istniały przed wojną, 11% zostało już całkowicie zniszczonych, 41% częściowo zburzonych lub spalonych, a kolejne 30% jest lżej uszkodzonych. Tak więc te niszczenia trwały cały czas. Powstanie warszawskie jedynie miało być pretekstem do tego, żeby pójść już na całość. Profesor Władysław Tatarkiewicz w 1945 roku napisał tak. Zniszczenie cudzego mienia dokonane z premedytacją i planowo jest złem oczywistym, niewątpliwym, nie dającym się kwestionować. A właśnie takie zło zostało przez Niemców wyrządzone. Polska została planowo i z premedytacją zniszczona ogniem i dynamitem. Zniszczenie zostało przeprowadzone z całą świadomością, rozmysłem, przygotowaniem, systemem, metodą. Nie było przypadkiem chwilowym, impulsem, szałem wojennym. Jeśli to był impuls i szał, to trwał bez przerwy przez 5,5 lat okupacji. Czy słyszeliście o planie Pabsta? Jaka jest wasza wiedza na temat tego, co podczas II wojny światowej działo się w Warszawie i czego doświadczyli Polacy? Napiszcie proszę w komentarzu. Czy słyszeliście, żeby ktoś z polityków dzisiaj o tym przypominał? Ostatnio dużo mówiło się o ofiarach Holokaustu, o Żydach pomordowanych przez Niemców podczas II wojny światowej. Czy ktoś upomniał się o pamięć o pomordowanych Polakach?
Zachęcam Was do subskrypcji kanału. Kolejne odcinki z cyklu TajneKomplety powstaną tylko dzięki Wam. Jestem serdecznie wdzięczna wszystkim, którzy nas wspierają. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie. Zachęcam Was do komentowania w komentarzach. Możecie też pisać swoje propozycje dotyczące kolejnych odcinków. Do zobaczenia.